Dzień dobry moi kochani, to ja, Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunia, a więc i wiersz dla was, moi drodzy. Ale zanim przejdę do wiersza, mam ważny komunikat. Wiele osób ostatnimi czasy pyta mnie, czy zapraszam was do znajomych z moich prywatnych kont. Nie, nie robię tego, chyba że znamy się osobiście. Wtedy jest to prawdopodobne. Jednak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tego nie robię. Pytajcie mnie na mojej stronie z wierszami. Odpowiadam przeważnie, że rzeczywiście nie, bo wielu osób, <clears throat> yy, przynajmniej kilkanaście pisało do mnie i pytało, czy to ja wysyłam zaproszenia wam na prywatne, żeby dołączyć do znajomych. Piszę tylko ewentualnie na mojej stronie z wierszami. Tak ma się właśnie ta sytuacja. A teraz wracając, kochani, do wiersza, który dla was przygotowałem. Jest zatytułowany Od pierwszego wejrzenia. Wzdycham i patrzę na ciebie. Brak słów, lecz myśli aż palą. Co zrobię? Sam chyba nie wiem. Tak bardzo pragnę cię całą. Uśmiecham się i ty się uśmiechasz. Wzrok oboje spuszczamy. Czuję twój zapach cudowny. Jestem jak opętany. Zwyczajnie, lecz nie do końca. Magiczne uczucie się wzmaga. Chwila to jakże cudowna. Ze sobą marzę ją zabrać. Wszystko staje się inne, ważniejsze niż kiedyś przedtem. Bardzo mi się podobasz, dociera głos do mnie szeptem. Tak wiem, że nic nie jest pewne, lecz może herbatka we dwoje to dobry początek czegoś, co budzi piękne nastroje. I stoję jak wryty szczęśliwy, wiem jedno, me serce odżyło. Wzdycham i patrzę, bo wierzę, że jesteś mą szansą na miłość. Sebastian Ryśnik, moje wiersze i myśli. Kochani, pozdrawiam, dziękuję, kocham Was, że jesteście. Cieszę się, że obserwujecie mnie, a jeśli jeszcze nie, to zapraszam do obserwacji. Cóż mogę dodać? Za tydzień kolejny wiersz i znowu ja. A jeśli macie jakieś pytania, prośby lub zwyczajnie Chcecie powiedzieć coś? Napiszcie do mnie na priv. Jeśli znajdę chwilę, z pewnością odpiszę. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, że jesteście. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wasz mały poeta Sebastian.